Mało, mało brakowało do Morza Słonego, kiedy drogę przegrodziły porty koło brzegu, a przód naprzód od dywizji przyszło polecenie, ale miasto otaczały bunkrów trzy pierścienie. Płynie przez Kołobrzeg Parsęta, Parsęta, dziesięć dni kto przeżył, pamięta, pamięta. Płynie przez Kołobrzeg Parsęta, Parsęta. Ośmiu było fizylierów w drużynie szturmowej, kiedy braliśmy gazownię, jeden dostał w głowę, a przód naprzód rozkaz pułku surowy przysłali, myśmy wody nie popiwszy dalej nacierali. Płynie przez Kołobrzeg Parsęta, Parsęta, dziesięć dni kto przeżył, pamięta, pamięta. Płynie przez Kołobrzeg Parsęta, Parsęta.
Historia generalnie zawsze była moim ulubionym przedmiotem w szkole i generalnie zawsze lubiłam historię. E, później wyszłam za mąż za takiego właśnie pasjonata historią i do tego wszystkiego jeszcze sprzętami militarnymi. E, no i tak razem zaczęliśmy się w to bawić, zaczęliśmy zbierać różne sprzęty, jeździć na rajdy, później organizować rajdy, no i tak się bawimy już od dwudziestu lat.
Kościół w twierdzę zamienili hitlerowcy podli. Kto te mury atakował, nauczył się modlić. Sześciu nas trzymało gruzy do rana białego, przy poparciu armatora świętego Jerzego. Płynie przez Kołobrzeg Parsęta, Parsęta, dziesięć dni kto przeżył, pamięta, pamięta. Płynie przez Kołobrzeg Parsęta, Parsęta. Parli my przez stare miasto bez chleba, bez wody, tą ulicą, co dziś nosi nazwę walki młodych. Czterech ze mną zdobywało kolejowy dworzec, a dwóch tylko i to rannych zobaczyło morze. Płynie przez Kołobrzeg Parsęta, Parsęta, dziesięć dni kto przeżył, pamięta, pamięta. Płynie przez Kołobrzeg Parsęta, Parsęta.
Przyszli do nas z batalionu, rany przewiązali, gęby umyć z pustej sadzy i czekać kazali. Sam pułkownik miał przyjechać, ci też kto i wyżej. Może złoty pierścień rzucić, a nam przypiąć krzyże. Płynie przez Kołobrzeg Parsęta, Parsęta. Dziesięć dni kto przeżył, pamięta, pamięta. Płynie przez Kołobrzeg Parsęta, Parsęta. Sznapsa miarkę z tej radości pod tuszonkę świńską wypiliśmy w jednej sieni, co od portu blisko. Nocą cisza nas budziła po spaniu serdecznym, innym chłopcom przywiesili te krzyże walecznych. Płynie przez Kołobrzeg Parsęta, Parsęta. Dziesięć dni kto przeżył, pamięta, pamięta. Płynie przez Kołobrzeg Parsęta, Parsęta. Krzyże muszą być rozdane, jak przyjeżdża władza. Żalu żaden z nas trzech nie ma, w sumie to się zgadza. Dziś po plaży takie chodzą frontowe dziewczyny. Gdy czym błysną, to jak order za żołnierskie czyny. Parsęta, Parsęta płynie przez Kołobrzeg. Kto się nie postarzał, temu tutaj dobrze. Płynie przez Kołobrzeg Parsęta, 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 Parsęta.